Cześć kochani, witam Was serdecznie. Z tej strony Maciek. Zobaczę, czy się nagrywa. Tak, się nagrywa. A tutaj coś mi wyskoczyło. Dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, wracając do tego, co się wydarzyło, czyli do tych spadków na Bitcoinie, które mamy aktualnie, widać, że one są tutaj bardzo silne, gwałtowne, tak? Ja tutaj miałem pozaznaczane również te fazy na mniejszych interwałach, które spodziewam się, że mogą się wydarzyć na Bitcoinie, jakby akumulacji Wyckoff'a, ale dobra, do rzeczy. To, co zacząłem analizować, to dołki, które Bitcoin robił od w zasadzie początku, od powstania tutaj, tak, gdzie mieliśmy potężne tutaj wzrosty na Bitcoinie i tutaj nam się utworzył pierwszy dołek na interwale tygodniowym, jak widzimy, i to był dołek 12 stycznia 2015 roku. Od tego czasu znowu cena gdzieś tam wzrastała, spadała, wzrastała, spadała, tak? Widać było te utrzymanie się na interwale tygodniowym mniej więcej w takim trendzie bocznym. Cena sobie gdzieś tutaj akumulowała, tak? Aż doszło tutaj, jak widzimy, w zasadzie proszę zobaczyć, że tak naprawdę ten Bitcoin gdzieś tutaj już nie spadał gdzieś poniżej tego pułapu, jak widzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, takie cztery charakterystyczne miejsca, które są widoczne w zasadzie już od 2016 roku, gdzie cena znowu tutaj wróciła, potem w 2017 znowu tutaj wróciła i ponownie 10 lipca 2017 wróciła do tego miejsca, gdzie się ostatni raz odbiło i tutaj była ta nasza bańka, jak pamiętamy, tak? Po czym nastąpił spadek tej ceny i widzimy już 2018 rok, gdzie pojawił nam się tutaj kolejny dołek, ale ten dołek tutaj w 2018 roku to było tutaj, jak pamiętamy, na poziomie 3,5 tysiąca dolarów, no w zależności od tego, na jakiej giełdzie to było notowane. Ten dołek, on był wyżej niż ten dołek, który był poprzedni, tak, z 2015 roku. Czyli proszę zobaczyć, jaką drogę tutaj cena przemierzyła, tak, i w zasadzie w skali lat, gdzie wróciła ponownie, można powiedzieć prawie, że w te same miejsce, ale oczywiście ten dołek był wyższy. No i okej, od tego momentu mieliśmy potężne tutaj wzrosty, jak widzimy na RSI, co również się gdzieś tutaj przekładało na cenę Bitcoina, tak? I cena sobie dalej tutaj gdzieś w trendzie bocznym spadała, rosła i oczywiście trafiliśmy na ten pamiętny covidowy dołek tutaj 9 marca, wybuch pandemii. No myślę, że każdy z nas pamięta. Ok, tutaj była cena 3850 dolarów. I oczywiście to, co było charakterystyczne znowu w tym przypadku, to proszę zobaczyć, że ten dołek jest najniższy, ten już jest wyższy, tak, cena nie dotarła do niego i tutaj ten dołek jest również wyżej, tak, co jest bardzo charakterystyczne tutaj dla Bitcoina, ponieważ te spadki, które następowały w miarę biegnących lat, tak, bo nie są to dni przede wszystkim, to już są lata, tak, na interwale tygodniowym. Widzimy, że te dołki były coraz wyższe. I teraz przechodząc do tego, co się dzieje tutaj aktualnie, tak, na tych dwóch garbach takich, które się utworzyły, widać wyraźnie, że cena zmierza tutaj w stronę tego ostatniego naszego dołka covidowego z 9 marca. I teraz kwestia jest tego, czy cena go dotknie, tak? Czy cena gdzieś tutaj zawróci nam troszeczkę wyżej. To na pewno będę obserwował, ponieważ jest to bardzo ważny interwał tygodniowy. Według mnie bardzo istotny, ponieważ jak widzimy, niesie on za sobą skalę lat, która jest bardzo, że tak powiem, miarodajna i pokazuje całe nasze tutaj wahania ceny Bitcoina w przeciągu ostatniego dziesięciolecia. I tak jak teraz tutaj widzimy, że cena ta spada oczywiście, tak, robiąc tutaj korektę, w zasadzie ona już została powtórzona 1 do 1, ale zaraz to pokażę, to wydaje mi się, oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, że cena gdzieś w tym miejscu zaraz powinna zawrócić, ponieważ gdyby doszło do wybicia tego dołka tutaj z marca 2020 roku, to będzie to niedobra sytuacja, ponieważ Bitcoin wcześniej nigdy nie wybijał swoich dołków. Jak widzimy, te dołki były coraz wyżej notowane. Oczywiście tak może się stać, tak? Nie mamy na to wpływu, ale wydaje mi się, że to, co może się jedynie wydarzyć, to na przykład dotknięcie tego dołka i odbicie, ale jeżeli dojdzie do przebicia tego dołka, no nie będzie to pozytywny sygnał. Także trzymajmy się tego, aby cena nie przebiła nam tego dołka, oczywiście, Co będzie, wydaje się, pozytywnym sygnałem na to, że cena gdzieś tutaj już powinna zawracać, tak? Ponieważ jest nisko, tak? Na takim interwale tygodniowym. Ok, teraz przejdziemy sobie na już niższe trochę interwały. Tak, schowam sobie RSI, ponieważ one jest mi tutaj już niepotrzebne. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to może sobie tutaj pociągnąć na interwale jednodniowym tą tutaj tendencję taką, tak, i obserwować to, co się wydarzy, ponieważ na interwale tygodniowym Bitcoin już jest niedowartościowany, tak, on jest tutaj na że tak powiem, poziomie 20, tak, 20,08, jeśli chodzi o niedowartościowanie. Jak widzimy, wcześniej cena spadała również podobne pułapy. Tutaj na tym dołku covidowym widzimy, że jeszcze trochę brakuje, tak, do tego miejsca. Czyli być może, że będzie to 32, 31, tego nie wiemy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda na niższych interwałach. Ok, dobra. Wracając już do wykresu, usunę sobie to, bo mi się coś tutaj namazało. Dobra, wracając do wykresu, który mamy na Bitcoinie. Dla mnie istotne jest to, że ta tutaj tendencja od tego dołka covidowego, która prowadziła cenę, tak jak widzimy, gdzieś tutaj cena no, w tym momencie akurat się nie odbiła, ale tutaj w dwóch miejscach, w trzecim miejscu, tutaj praktycznie mamy drugie i trzecie miejsce, gdzie cena się odbijała od tej tendencji. Ta tendencja nie została wybita, tak? Bitcoin jest dalej w trendzie wzrostowym, a to, że robi tak potężne korekty, pokazuje tylko, że wolumeny, które są obecnie na rynku, są zdecydowanie większe i cena tak samo jak szybko wzrosła, tak samo szybko spada. Czyli tak można powiedzieć 1 do 1, ponieważ pamiętajmy o tym, że cena bardzo szybko, moim zdaniem zbyt szybko wzrosła, tak, w bardzo krótkim odstępie czasu, dlatego mieliśmy taki gwałtowny spadek. Oczywiście cena była manipulowana, każdy pamięta o tym. No i okej. I teraz to, co się wydarzyło na Bitcoinie interesującego, to przyłapanie tutaj tej korekty czarnej. Pomniejszymy sobie ją troszeczkę, tak, żeby była wyraźna dosyć. Dobra. Więc mamy ją tutaj, ok.
I przeciągniemy ją w te miejsce, jak widzimy. No i okej, jak widać, ta korekta tutaj mamy oczywiście, ja sobie tutaj zaznaczyłem te dołki, które mieliśmy, według mnie oczywiście. Tutaj oczywiście sobie również mierzę te fazy Wyckoffa, które być może następują, czyli takie zejścia później i akumulacje, które są również w przeszłości dokonane na Bitcoinie, tak jak widzimy tutaj zejścia, spadki, jeszcze niższe dołki i dopiero wybicie, nie? Ale to już inny temat. Wracając do korekty, to tak, to korekta, jak widzimy, tego spadku z zakresu cenowego, który mieliśmy, tak, tutaj jak widzimy, on się odbył na poziomie 55%, minus 55, minus 55%. Jak sobie przeniesiemy tutaj, mamy 52, za chwilę będziemy mieli 32 920. Tak, wydaje się tutaj takim miejscem, w które cena zrobi zejście i będzie to 1 do 1 tej korekty. Tutaj, jak widzimy, tak? Czyli cena idzie fraktalnie względem tego, co się wydarzyło tutaj, robi to samo tutaj. I teraz, wiedząc o tym, że robimy tą korektę 1 do 1, dobra, usuniemy to, nastąpił już potężny spadek, jak widzimy, ten spadek nastąpił od 10 listopada, jak widzimy, cały czas tutaj cena nam leci na łeb, na szyję. Wiele osób mówi, że już wchodzimy w bessę, a mi się nie wydaje, że wchodzimy w bessę do końca, ponieważ robimy po prostu korektę 1 do 1 na Bitcoinie i cały czas oczekujemy na wybicie tej tendencji. To, co jest bardzo ważne teraz w tym momencie, to ten wolumen, który nam tutaj będzie trzymał, ponieważ te tutaj wolumeny, jak widzieliśmy wcześniej, one nie były na tyle duże. Tak samo te tutaj czy te, one nie były na tyle duże, ale tutaj widzimy, że jest potężny wolumen trzymający cenę i on trzymał poprzednie spadki w tej korekcie, która nastąpiła jako pierwsza. Mamy powtórzenie tej korekty, więc jeżeli cena w tym miejscu zacznie nam akumulować i wybijać tą tendencję, będzie to sygnał na to, że hossa jest kontynuowana i oczywiście zobaczymy to również na RSI.
W tym miejscu. Nie? Ja sobie usunę już to w tym miejscu, czyli proszę sobie obserwować ten dołek z 9 marca 2020 na RSI na interwale tygodniowym, aby zobaczyć, czy nie przebijamy tego dołka. Bo moim zdaniem on jest bardzo istotny z racji tego, co pokazałem Wam wcześniej, że cena wcześniej nie wybijała dołka poprzedniego, a robiła coraz wyższy dołeczek. Więc jeżeli tutaj dojdzie do wybicia tego zielonego dołka, nie będzie to pozytywny sygnał. Oczywiście nie zakładam tego, ale zobaczymy, czas pokaże i wydaje się, że jesteśmy gdzieś blisko odbicia. Czy to ma posłużyć wystraszeniu inwestorom bądź wprowadzeniu ich w błąd, w myślenie o tym, że nastąpiła już bessa? Być może nie będę tutaj spekulował, ale skupiał się na tym, co widzę aktualnie na wykresie, a na wykresie widać to wyraźnie, że póki co zrobiliśmy tą korektę 1 do 1, za chwilę ją będziemy mieli na poziomie 32 800 i być może cena gdzieś tutaj będzie dociągać te nasze dołki po tym, aby, jak widzimy, po naszym tutaj tendencji wzrostowej kontynuować kolejne wzrosty i być może będą to wzrosty rozciągnięte w przeciągu tego roku do może nawet września, października. Trudno mi to oszacować, ale na pewno będzie to dłużej rozciągnięte w czasie, jeżeli miałoby dojść do dalszej kontynuacji wzrostów. To by było na tyle, jeśli chodzi o Bitcoina, tak to widzę na chwilę obecną. Warto obserwować te miejsca, te punkty, tą strefę tutaj, aby przyglądać się i nie podejmować pochopnie żadnych decyzji inwestycyjnych, zarówno jak i w tradingu również obserwować tą tutaj strefę, która jest teraz bardzo istotna i najważniejsza w tym, aby kontynuować dalszy wzrost ceny. To by było na tyle. Chciałem się z Wami podzielić tymi uwagami. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i powiedzcie sami, co myślicie na ten temat. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, pa.